Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego serialu o hormonach. Dzisiaj troszkę niestandardowo, mianowicie jestem na kursie w Warszawy, tak, znowu kuję igłami pod U S G, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o hormonie, o którym myślę, że nie do końca mogliście zdawać sobie nawet sprawę z jego istnienia. Mianowicie mam na myśli iryzynę. Jest to bardzo rzadko poruszany hormon, ale jest niezwykle ważny w naszych codziennych procesach metabolicznych. Mianowicie iryzyna to hormon, a właściwie peptyd białkowy F N D C pięć. Jest produkowany w naszych mięśniach szkieletowych i podskórnej tkance tłuszczowej i sprzyja jakby redukcji pod wpływem aktywności fizy- fizycznej. Co znaczy sprzyja redukcji? Musicie mieć świadomość tego, że nasz układ, jakby nasza tkanka tłuszczowa dzieli się na tkankę tłuszczową białą i tkankę tłuszczową brązową. Ta biała ma zdolności bardzo silnie magazynujące i nasza iryzyna, która jest przez komórki mięśniowe, ale też tkankę tłuszczową wydzielana, sprzyja procesom brązowienia tej białej tkanki tłuszczowej, co zwiększa wydajność energetyczną naszego ciała. Co więcej, iryzyna będzie miała też super właściwości, jeśli chodzi o metabolizm glukozy, a więc o zapo- jakby zapobieganie tak często występującym chorobom związanych z insulinoopornością. Wiecie doskonale, że w trakcie naszego wysiłku fizycznego wydziela się ciepło, jest wydzielana, podnosi się temperatura, jest wydzielane ciepło, które te procesy tak naprawdę są nazywane termogenezą. Iryzyna odpowiada za właściwą komunikację pomiędzy mięśniem a tkanką tłuszczową, co sprzyja tak naprawdę nasze chudnięcie. Co do tych tkanek tłuszczowych, to tak jak mówiłem, jest biała tkanka tłuszczowa i brunatna bądź brązo-, brązowa. To są takie dwa podstawowe typy, jeśli chodzi o rodzaje tej tkanki. E, odgrywają one oczywiście bardzo istotną rolę w naszym codziennym funkcjonowaniu, w naszym układzie e, też ruchu, ale chcę, żebyście mieli też świadomość, że po, w, ostatnio w badaniach naukowych też jakby wyróżniono tak zwaną tkankę beżową, która jest podtypem tkanki e, brunatnej. E, iryzyna pomaga zmienić nam tą tkankę tłuszczową na tkankę brązową, e, czyli co tak naprawdę pomaga nam zrobić? Jeśli interesujecie się trochę rozkładem tkanki łącznej i ogólnie tkanką łączną, to wiecie doskonale, że ludzkie ciało w większości składa się z tej tkanki e, tłuszczowej białej.
Ona ma za zadanie głównie magazynować naszą, naszą energię. W jej składzie znajdują się niewiele komórek czy naczyń krwionośnych. Dodatkowo gdzieś tam sprzyja ona wydzielaniu cytokin prozapalnych, czyli rzeczy, które mogą przyczyniać się do rozwoju chorób sercowo-naczyniowych, ale też insulinooporności. Z kolei brązowa tkanka tłuszczowa sprzyja termogenezie, czyli spalaniu kalorii, redukowaniu nadmiernej masy ciała. Eee, skąd powstaje jej kolor? Pojawia się on na skutek e, zwiększonej ilości naczyń krwionośnych w obrębie tkanki i komórek tłuszczowych. Tworzy się pod wpływem aktywności fizycznej i działa, i działania zimna. Dlatego też, jeśli przejrzycie trochę wstecz nasze wpisy na blogu, tam było taki tekst odnośnie morsowania. Morsowanie też stymuluje przebudowę tak naprawdę tej tkanki, jakby zamianę tej tkanki białej na tkankę brunatną. W tak zwanym efekcie stosowania antagonistów beta-androgenicznych. Na początku zmienia się w tkankę beżową, ale dopiero później przybrać może tkankę, jakby barwę brunatną. To jest dosyć ważne. Druga sprawa związana z iryzyną to to, o czym wspomniałem, metabolizm glukozy. Musicie mieć świadomość, że spalanie tkanki tłuszczowej i odpowiedni jej poziom wpływa na homeostazę glukozową, czyli tak naprawdę na ogólną przemianę materii, ale też na zarządzanie gospodarką cukru naszego ciała. Eee, musicie mieć świadomość tego, że cukier będzie bardzo istotnym aspektem i wszelkie zaburzenia na tym poziomie, zarówno wydzielnicze, jak i wchłaniania, będą dla nas bardzo, bardzo problematyczne. Jeśli się dużo ruszamy, zwiększa się nasza masa mięśniowa, a co za tym idzie także produkcja iryzyny. Generalnie przy, przyjmuje się, że po dziesięciu tygodniach regularnych ćwiczeń e, można zwiększyć poziom iryzyny aż dwukrotnie, więc to jest bardzo dużo jak na nasze wydzielanie wewnętrzne. Oczywiście iryzyna jest już dzisiaj dostępna w postaci chemicznej, e, jako dodatkowe suplementy diety stosowane szczególnie przez sportowców w celu jakby no, przyspieszenia procesów chudnięcia, ale też jesteśmy w stanie jej poziom podnosić naturalnie. Moi drodzy, chcę, żebyście mieli też świadomość tego, że zbyt wysokie widełki iryzyny też mogą nam powodować pewnego rodzaju dolegliwości. Tutaj będą przede wszystkim to zespół metaboliczny, to będą objawy związane ze stłuszczeniem wątroby, to może być P C S, czyli zespół policystycznych jajników, ale też choroba wieńcowa. Dlatego podwyższony długotrwale poziom iryzyny też będzie dla nas szkodliwy. Jak to zwykle w gospodarce hor- hormonalnej, za mało źle, do góry też niedobrze. Co jest ważne, yy, może się rozwinąć coś takiego jak iryzynooporność w naszym ciele.
E, I wtedy niestety, ale e, czasami konieczny jest zabieg bariatryczny, czyli jest nim pomniejszenie naszego żołądka. Czy możemy na poziom iryzyny wpłynąć w jakikolwiek sposób? Tak, przede wszystkim nasze żywienie. Kwasy omega trzy będą tutaj bardzo zbawienne oraz produkty o niskim indeksie glikemicznym. Przede wszystkim będą łagodzić one stany zapalne, które mogą się tworzyć w obrębie naszej tkanki tłuszczowej białej, ale też będzie sprzyjać to prawidłowej jakby bazie wydzielania hormonalnego. Aby regulować ten poziom iryzyny, warto włączyć na stałe do diety produkty takie jak pełnoziarniste makarony oraz rośliny strączkowe, a w przyszłości myślę, że pojawią się jakieś leki, które będą też jakby na bazie tej iryzyny. Dzisiaj są to suplementy diety, czyli wiemy dobrze, jaka jest troszkę różnica między suplementami a lekiem. Jeszcze troszkę badań, ale myślę, że ta iryzyna znajdzie swoje zastosowanie w codziennym naszym funkcjonowaniu. Moi drodzy, więc podsumowując dzisiejszy odcinek, spalanie, regularność ćwiczeń i spalanie tkanki tłuszczowej sprzyja przebudowie tkanki białej w tkankę brunatną, czyli sprzyja spalaniu kalorii, sprzyja e, jakby osiągnięciu tej wymarzonej sylwetki i zmniejszeniu masy ciała, co przekłada się na naszą gospodarkę tłuszczową, na nasz układ sercowo-naczyniowy, ale też, co istotne, na metabolizm cukru. Mam nadzieję, że ten odcinek Was zainteresował. Eee, oczywiście zachęcam do przejrzenia tych, co były, ale też przyglądania się tym, co będą. Obserwujcie nas na Facebooku, na Instagramie. Eee, znacie już naszą szkołę. Eee, ruszamy także od najbliższego czasu już ze szkoleniami. Na pierwszy rzut idzie igłoterapia i manipulacja i mobilizacja kręgosłupa, gdzie wprowadzimy Was w bezpieczne, że tak powiem, zakresy działania tymi formami terapii i codziennego, że tak powiem, radzenia sobie z pacjentami, którzy tej, takiej terapii wymagają w ten sposób. Dalej będziemy tą ofertę kursową też jakby dla Was rozwijać. E, tak jak mówiliśmy, jeśli chcecie wejść z nami na ten statek, na pewno nie będziecie zawiedzeni. Dzięki Wam bardzo za dziś i do zobaczyska. Trzymajcie się, cześć!